Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie w 12. odcinku Pal Hajs TV, w którym odwiedzimy plan teledysku Termanology z Pyskatym na producencką płytę Luxona oraz wybierzemy się na koncert do łódzkiej scenografii. Pokażemy również, jak wyciągnąć czołg z rowu melioracyjnego oraz podzielimy się kiełbasą w Wielki Piątek. Zapraszam! Dziękuję panie Władysławie, a was witam wszystkich serdecznie w 12. odcinku Pal Hajs TV, w którym pokażemy wam relację z planu teledysku Termanology na płytę producencką Luxona. Zapraszam. Jest naprawdę bardzo duża przestrzeń, więc żeby nie robić kurwa niepotrzebnych kilometrów, wzięliśmy sobie rowery, bo na rowerach się szybciej przemieszczać można tutaj po tym lokalu. Ta cała hala wysypana jest kokainą, proszę zobaczyć, na podeszwie widać, ile jest koksu tutaj. Cała podłoga dla tego efektu takiego świetlnego, wiadomo, w kokainie jest pył z jarzeniówek, więc ładnie się wszystko świeci. Naprawdę polecam. Chcesz mieć błyszczącą podłogę, wysyp na nią kokainę.
Na planie teledysku, człowieku, zawsze jest osiedlowy klimat, nie? Jest ławeczka.
To śnieg.
Podaruj mi trochę słońca.
Tak się robi hip-hop. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak tam?
Dobrze.
Co się dzisiaj dzieje dobrego?
Kręcimy klip do kawałka Technology i kogoś tam jeszcze, nie pamiętam kogo.
To nie wiesz, z kim jesteś w teledysku?
Nie.
Jak ci się tam nakurwało po garkach dzisiaj?
Bardzo sympatycznie. Fajna atmosfera, trochę pizgało, ale generalnie chyba skończyliśmy.
A jadłeś dzisiaj śniadanie?
Jadłem.
To tak cicho mówisz, jakbyś nie jadł.
<clears throat> Zmęczony jestem.
Tak?
No.
A to chyba... A zakwasy są po garach?
Co?
Jak się dużo napierdala po garach, są zakwasy?
No, potrafią być.
Czemu pan nie robi zdjęć?
Bo jestem kamerzystą.
Dzisiaj kamerujemy, dzisiaj nie fotografujemy, kamerujemy.
Kamerzystujemy.
Kamerzystujemy. I co pan kamerzystuje? Aparatem.
Aparatem gołe kobiety. I raperów też czasem.
Gdzie te kobiety są?
Nie widzisz ich?
Nie.
A, no widzisz. No ja widzę.
No to daj mi numer do swojego dealera.
Kurwa, on ma robić sesję zdjęciową, kurwa nie
I dlatego do niego podszedłem, spytałem, dlaczego nie robi zdjęć.
No dobrze, ale to...
Robię, zrobiłem zdjęcia.
Widzisz, dostajesz opierdol od szefa?
Najlepszym producentem to nie jest szef mój.
Chciałem oficjalnie powiedzieć, że kurwa skłamał.
Szefem wszystkich szefów jest oczywiście Jay-Z.
Ile lat już w gastronomii i gary i tak dalej?
11.
No jesteśmy, jak już wiemy, jesteśmy na klipie teledysku Termanology i z Pyskatym.
Jesteśmy na klipie teledysku, bardzo ładnie powiedziałeś.
Tak, na klipie.
No dużo ciekawych rzeczy się dzieje. Chyba tak na dobrą sprawę nie dzieje się nic nieciekawego. No co, kręcimy no, sam widzisz.
Jesteśmy teraz właśnie z Luxonem, czyli, że tak powiem, głównym zamieszanym całego zamieszania, bardzo ładnie to powiedziałem.
U mnie wszystko w porządku, jesteśmy na planie klipu.
Zabierasz mikrofon.
Tak, zabieram, wiesz, nie jestem raperem, robię biznes, to czasami mogę sobie, kurde, podtrzymać mikrofon.
Dobra. Czyli najebka i koncerty.
Koncerty i najebka.
<laughs> Albo najebka, koncerty i najebka.
Też tak czasami bywa.
Krzysiu, gdzie byłeś, jak cię nie było?
Macie może papierosa?
Na trójkącie ktoś gra, skąd to się kurwa bierze?
<laughs> Jest mi ciężko sobie to wyobrazić, nie? <laughs>
No bo to jest tak, no bo to się wybiera, bo generalnie zresztą są lekarze, tak? Każdy chce być chirurgiem, stomatologiem, anestezjologiem i tak dalej, ale czasami ktoś zostaje proktologiem, bo jednak jest parę miejsc dla chirurgów, parę miejsc tu, masz gorszą cenę, zapłacisz na proktologię, tak? Więc robisz takie gówno, że tak powiem. Więc nie każdy sądzę, że chciał być proktologiem od urodzenia. I więc tak samo jak jest z tym trójkątem, może ktoś w szkole muzycznej był kurwa głąbem, nie potrafił grać na niczym, to daje mu trójkąt.
Nie, no wiesz, w szkole muzycznej jakby jak są na przykład zajęcia typu folklor czy coś w tym stylu, to jakby jest kilku perkusistów i się ich wybiera, tak? Jeden gra na tym, drugi gra na tym, a trzeci gra na trójkącie, nie?
Ja widzę, że grubo rowery, wylewana luksusowa.
No słuchaj, no wiesz, no takie są koszty niestety bycia hip-hopowcem, no trzeba wylać czasami wódkę na ziemię, no za zmarłych kolegów i tak dalej, no. Wiesz, a rowery to nie moje, nie odpowiadam za to, co się zniszczy na planie tego teledysku.
Ja to pamiętam, jak tam parę lat temu na Sylwestrze potłukła nam się flaszka, to prawie się popłakaliśmy, a teraz to są takie czasy, że się wódkę na podłogę wylewa.
Wiesz, no się gra się ma, kurwa, no. Co ci mam mówić?
No tak, no, Na tym to polega.
Dokładnie, no.
No gdzie mi stół kurwa palisz, ty kurwa jełopo? Ała kurwa! No przypierdolę kurwa!
Jebać złotówki, tylko euro. Czy ma ktoś papierosa może?
Nie no, jara się.
Gdzie jest Patryk Machna?
No to chwilę.
No ciężko jest spalić hajs, jak widać, kurwa, no. No ciężko. 2 euro, kurwa, się nie pali. Prawdziwe jest.
Słuchajcie, ja tu muszę kurwa trzymać, on poszedł się napierdolić, rozumiecie, Mietka?
Takie rzeczy się dzieją normalnie?
No, Wojtek tam cisnął sobie chłopaki.
No ale stary, no bardzo prawilny rzut, mi się tam podoba, ja tam Ale ja propsuję, stary, ja też uważam, że nie powinno się plątać po scenie, ale stary, jedną ręką rzucić typem, widać, że Wojtek na siłowni, na pełnej, na bieżni, że dobrze.
Tak fajnie, tak wiesz, tak. Ja rozumiem. Tak. Marysia była w szoku.
Ja jakbym był tym typem, bym był najbardziej w szoku, jakbym mnie, wiesz, w szoku rzucił, nie? Wszyscy rapują, a będzie coś nawijał?
Wszyscy rapują, nikt nie nawija.
Bo kurwa, zamiast pozwolić nam nagrywać wywiady, to nie puszczają kurwa rapy, kręcą teledyski. Coś mi się kurwa pojebało. Jednak jest jakaś gradacja ważności. Dlaczego? O, tak będzie lepiej.
O, tak, chyba tak, bo ja się nie sprawdzam.
Tak.
Podającego.
Ale nie sprawdzasz się w roli podającego?
Nie.
Nie lubisz podać? A jakbyś odezwała Doda na przykład? Żebyś garował tam u niej.
No wiesz co, u Dody nie wiem, czy bym chciał, no to jakby nie mój styl, nie?
No ale moneta pewnie jest dobra, nie?
No wiesz, ale to nie chodzi o, wiesz, jakby hajs, tak? Tu
No stary, to jest Pal Hajs TV, więc nie mów, że nie chodzi o hajs, kurwa.
WuWunio to mój ulubiony raper, bo robi wszystko kurwa tak jak trzeba. Ze spiną, jest duże elo.
Sztywniutko i prawilnie.
Sztywniutko i prawilnie, jak to mawiają.
Tak, dzisiaj Kraków, jutro Wrocław, na grubo, no. Wódka będzie wylewana po ziemi, człowieku, luksusowa non-stop.
Palę hajs? Tak, zawsze, na koncertach swoich najwięcej.
Sam wiesz, nie można za dużo, bo jak się człowiek wkręci w ten biznes za bardzo, to po prostu nie będzie go w domu w ogóle. Nie?
I ciężko się potem wykręcić z tego.
A to musisz mi coś powiedzieć na ten temat. Ja jeszcze nie wkręciłem się tak bardzo.
Ale no są tacy, którzy nie wiesz, się wkręcili już parę lat temu i do tej pory nie mogą się wykręcić, wiesz, bez pomocy, wiesz, odwyków i tak dalej. O to mi bardziej chodziło, że to wiesz, dużo demonów czyha w zakamarkach.
No właśnie za nich wylewaliśmy tą wódkę.
Kurwa, jest przepierdolone, wam powiem szczerze.
Chcieli być sławny, to teraz byś miał trudne sprawy, kurwa.
To nie No tak to jest, kurwa.
bliżej, bliżej, dalej.
Zapierdalaj, zapierdalaj.
Dym, dym, kurwa.
I krzyczy, kurwa, na mnie raper, rozumiecie? Patrzcie, tam jest Reno. Patrzcie, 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 ja wam pokażę. Patrzcie, patrzcie, widzicie go? No, dobry jest skubany. Wracam do roboty.
Tu się świeci takie coś.
No dobrze, biegaj, biegaj. Ty mała dziwko.
Biegaj, biegaj. Dobrze, co?
Ja stoję, ja lewituję, kurwa, nie biegnę.
No i jak jest Mieszko?
Nie będzie słychać w ogóle moich kroków.
Jemy dzisiaj?
No jak masz co?
No mam co.
A co masz?
A ty masz co?
A co masz? No może mam.
Jakąś łychę chyba zrobimy, nie?
A, ty mówisz alkoholowe, myślałem, że coś jemy.
A, bo ty chcesz coś jeść.
No jak i pić, to i wypadałoby coś zjeść.
No dobrze, to powiedz mi kiedy.
Ale
Panie Mietku, więc sytuacja się zrobiła kurwa dosyć poważna. Mazda nim przejął kurwa dowodzenie. Nad czym przejęliśmy dowodzenie?
Nad światem.
Nieprawda. Nad Jaraj... Nie jaraj kurwa. Poczekajcie, ktoś dzwoni do chuja. O, mój boss dzwoni. Halo? No cześć, udzielam właśnie wywiadu, wyobraź sobie. Do Pal Hajs TV.
Jaraj Flotę Radio.
Teraz jestem na wizji i generalnie informuję widzów, że przejęliśmy kurwa ten śmieszny portal. Słuchajcie, brakło tutaj głównodowodzącego WuWunia. Jesteśmy z klasikiem. Obydwa takie tutaj. No gdzie tu łapiesz? Puść to.
Ale ja chcę.
Ale puść to.
Nie, no daj. Przejęliśmy, właśnie dostaliśmy informację z góry, że przejęliśmy dzisiaj Pal Hajs TV. Jesteśmy zamiast WuWunia, więc na pewno nie będzie tak śmiesznie jak zawsze.
Jak nie będzie śmiesznie? Oczywiście, że jest kurwa śmiesznie, no.
Długi idzie.
Kto idzie? Kto to?
Ojej!
O, wrócił, kurwa wrócił, słuchajcie, i on tu idzie. Do chuja, ale i tak, zobaczycie nas w następnych odcinkach. Zobaczycie nas, patrzcie, wchodzi tu.
Co to kurwa o mnie beze mnie? Co to ma kurwa być?
O mnie beze mnie, ale co? Przejęliśmy kurwa Pal Hajs TV, nie?
Gram w Łodzi imprezę, masz ode mnie pierdolony prezent. Żyć old schoolu, słyszysz dawkę, zobaczysz zajawkę, ale sam czeka, aż pozbiera wszystkie swoje myśli. Jeszcze raz, czekam, a ty na mnie swojej dłoni. Ja mam to, swoich ludzi. Ja mam to. Teraz wy będziecie lecieć.
Ejo.
Co jest kurwa? Łapy w górę! Motywacja!
To życia esencja.
Motywacja!
To życie święta.
Motywacja!
To życia esencja.
Motywacja! Raz, dwa, trzy. To jest tygodnia, to kompa. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, czas. Ładnie wyglądasz, chciałbym cię poznać. Odwagi brak, odwagi brak.
Can't you better say yes or stop three, cool G your block. Anybody else, I put them up in the box.
Siema, z tej strony Bones, razem z Sitkiem i z Mańkiem. A ja mówię bułka. Kurwy jebane, no przyjechały mi tu kurwa. Kurwa no! Popisów się zachciało. I mi się wjebało kurwa nowobogackie.
Po prostu wpadłem do ciebie na chwilę.
A jebie.
Chyba się nie wyrwie.
Kurwa, obraz nędzy i rozpaczy. Pięknie kurwa. Weź, ja to mówię, owiń koło kurwa łańcuchem i za ten łańcuch złap. Czekaj, czekaj, czekaj! Do tyłu go wyrwieta, bo tak to kurwa tu zaraz jest ten murek zaspa.
Już masz meliorację zrobioną.
Człowieku. Krzyś, no ja patrzę na ten rów kurwa.
Coraz głębiej mówisz?
No i tu widzę w straszne długi się wpędzasz kurwa. Gmina przyjeżdża i cię dojeżdża, nie? A tam nie ma żadnego kurwa naprawdę haka?
Nie ma.
Ale będą jaja kurwa.
Boję się kurwa, no ale jak trzeba, no to chuj no.
A jebnie lina.
Patrz ten dół, cały powolny.
Co?
Jeszcze raz. Jeszcze trochę, wyjdzie, wyjdzie.
A zaraz sąsiadowi kurwa złożą posesję, to będzie... Drzwi cię zabiją człowieku kurwa.
Wyjdzie, wyjdzie.
Mówisz?
Do sąsiada jest daleko?
No daleko w chuj. Może. O. A bo ja wczoraj się siedziałem w nocy i radia słuchałem w aucie.
Nie odpalę, bo mi wszystkie płyny spłynęły, także nie odpalę. Ale dobrze, rowek masz przekopany, nie będziesz miał, że ci kurwa stoi woda.
No kurwa no. No z całej wsi teraz będzie stała woda kurwa.
<laughs>
<laughs> Najgłębiej będzie. No i kurwa jedziemy. Dobrze, dobrze kurwa. No ile to by człowieka przecięła kurwa? Jak chuj, no myślę, że na miękko by mogła przeciąć. No i siemano, nie?
Alleluja! Hamulec, hamulec, hamulec.
Odpal auto i idź do przodu, Krzysiu, słyszysz? Przeciągaj kurwa go. Na pychsa odpal teraz, bo już wyjechałeś. Ciągnij go kurwa, odpal to auto i pal, kurwa kapcia. Kurwa. Popeliny narobili.
No to co? Jedziemy?
Jedziemy.
Co mówimy? Co my w tym pięknym dniu powiemy? Dziś jest piątek, nie 13, ale Wielki Piątek, Wielki Piątek dzisiaj. My z WuWuniem przyszliśmy tutaj na miejsce zbrodni akcji do NTK, do backstage'u. Będziemy się w ten Wielki Piątek łamać kiełbasą.
Dokładnie tak, prawilnie kiełbasa w Wielki Piątek smakuje najlepiej. Jeszcze
Tak, tylko tak, ona smakuje tak tylko 2 dni w roku.
3.
Wielki... Nie, jak? Wigilię tam się nie liczy.
Nie, Wigilię nie.
Nie. Liczy się tylko Wielki Piątek i Środa Popielcowa. I tą kiełbasą dzisiaj się z WuWuniem przełamiemy. Wszystkiego dobrego pod te święta.
Proszę. Tak.
O, poszło. Wasze zdrowie.
Wielki Piątek.
Najlepsza kiełbasa. Pani Jadzia poleca.
Pozdrawiamy Watykan.
No to my z Mietkiem się też złamiemy. Mieciu, proszę. O!
No. Ktoś jeszcze chce kiełbasy? Wielki Piątek?
W ten Wielki Piątek nie chcą.
Się
Oni nie chcą być prawilni.
ale właśnie to są prawilniaki, się boją.
<laughs> Prawilniaki?
No, się boją.
A, my jesteśmy bardziej prawilni. Ciach.
Zajebista jest. Naprawdę bardzo dobra. Maslenim sponsoruje. Naprawdę. No nie ma to jak przyjść do backstage'u na jeście kiełbasy Wielki Piątek. Od rana pościłem specjalnie na ten moment.
Ja też.
Specjalnie na ten moment.
No to co? W łączności.
Pozdrawiamy wszystkich wierzących.
Tym świątecznym akcentem kończymy 12. odcinek Pal Hajs TV. Wszystkiego najlepszego. Alleluja.